Czwartek, <clears throat> 19 dzień września. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Zaczynamy sobie od wykresu euro-USD, interwał jednogodzinowy tutaj na pierwszym planie. Natomiast na pewno musimy sobie ten scenariusz nieco odświeżyć, nieco zaktualizować. Zanim skupimy się na całym swingu, a w zasadzie możemy to na tą chwilę pominąć, bo jeden element tutaj mnie bardziej interesuje, mianowicie tutaj ta korekta <clears throat> wzrostowa, ten trójfalowy schemat, który nam się tutaj tworzy, czyli dokonujemy pomiaru sobie tego odcinka, odkładamy od dołka z wczorajszego popołudnia i automatycznie uzyskujemy tutaj potencjalny punkt D dla tego schematu, czyli wypełnienie struktury trójfalowej. Raz, dwa, trzy. Strefa podażowa, jaka nam tutaj wyskakuje, jaka nam tutaj się pojawia, jaka nam tutaj dokonuje się wyznaczenia w ramach tego pomiaru. 1, 10, 41, 42, taki opór nas tutaj na wykresie głównej pary walutowej interesuje na tą chwilę, na ten czwartkowy poranek. Idąc dalej, czyli GBP USD, funt w stosunku do amerykańskiego dolara. Tutaj spróbujemy sobie wykonać podobny motyw, bo jak najbardziej jest ku temu możliwość, czyli trójfalowy schemat korekcyjny. Tu będzie ten odcinek i oczywiście odkładamy też tak naprawdę to samy okres wczorajsze popołudnie czasu polskiego, gdzieś tam w okolicy otwarcia rynków kasowych w Stanach Zjednoczonych. Na pewno widzimy w tym schemacie różnicę taką, że jesteśmy bliżej wypełnienia tego punktu D. Tak to będzie tutaj wyglądało. Możemy to nawet jeszcze przeciągnąć z uwagi tutaj na ten dołek, jaki się pojawił 10 września, na sesji 10 właśnie, czyli na sesji wtorkowej. No i w ramach tego trójfalowego schematu strefa podażowa, jaką wyznaczamy, odnosi się do wyceny 1,30, 63, 64. Idziemy dalej. USD JPY. Tutaj mieliśmy wybicie struktury. Jest wyższe podbicie niż zakładały gdzieś to nasze oczekiwania. Natomiast jest jeszcze tutaj motyw taki z nieco szerszą korektą. Zobaczmy, jakby to wyglądało.
Wydaje się, że raczej to też już jest wybite. Jeszcze jeden element sprawdzimy, ale FS100, zobaczcie, tutaj zanegowane podwójnym wierzchołkiem i teraz tak naprawdę zależy od podejścia, natomiast dla mnie taki układ jakby nie stanowi już tutaj większej wartości. Ja bym tutaj dokonał już pomiaru całego swingu spadkowego i skupił się ewentualnie gdzieś tam na pierwszym pułapie FIBO, jaki może tutaj odgrywać rolę, oczywiście 38,2%. Zaznaczymy sobie tą strefę, te dwa wierzchołki, ten podwójny szczyt, jaki został obecnie osiągnięty, nieco poniżej oczywiście jeszcze tej strefy, jak widzicie na wykresie. Strefa podażowa wyznaczona tutaj z mierzenia całego swingu spadkowego odnosi się do wyceny 143,18, 143,20 w drobnym zaokrągleniu. W stosunku do bieżącej wyceny, no to mamy około 70 pipsów, natomiast nie zapominajcie, jak duża zmienność tutaj na tym rynku panuje, więc takie wartości tutaj nie powinny nas jakby zniechęcać, jeśli chodzi o obserwację schematu na dany dzień. Przytoczę zmienności na sesyjnych, rozpiętości na sesyjnych, na przykład wczorajsza świeca dzienna prawie 200 pipsów, tak? To jest ta rozpiętość wczorajszej dziennej. Tu widzimy kilka mniejszych, tu podobne schematy, tu zdecydowanie większe, także to jest przykład tego, że na ujku cały czas ta zmienność na bardzo wysokim poziomie i trzeba być uważnym, czujnym i myślę, że preferować bardziej pozycje krótkie z uwagi na to, że zobaczcie, co w ostatnim czasie mieliśmy, ostatnie tygodnie bardzo silne spadki. No i jeszcze złoto, dwa słowa o złocie. Tutaj lokalny układ 1 do 1 na złocie wybity, natomiast utrzymana została strefa oporu, która wyznaczona została tutaj w odniesieniu do ostatniego wierzchołka, tutaj z sesji 6 września. Ten poziom tak naprawdę możemy sobie przeciągnąć, on pozostaje aktualny.
Okolice 2529 stanowią takie odniesienie na złocie tej górnej bariery cenowej. W ujęciu bardziej lokalnym, jeżeli chcielibyśmy sobie tutaj próbować, można pomierzyć ten ostatni swing spadkowy. Widzieliśmy, że 61,8 tutaj wcześniej grało rolę, natomiast teraz już te głębokie mierzenia wewnętrzne, czyli pierwsze takie lokalne, taki lokalny opór możemy sobie tutaj poprowadzić po cenie 2523.